Czy wiesz, że istnieje potężna liczba, która przechowywana w portfelu może całkowicie zmienić twój stosunek do dobrobytu? Florence Scovel Shinn, jedna z największych mistrzyń metafizyki w XX wieku, nauczała, że liczby niosą określone wibracje i mogą służyć jako magnesy dla obfitości. Nie mówimy o przesądach, ale o pradawnej mądrości dotyczącej tego, jak zharmonizować naszą świadomość z energią bogactwa. Ta liczba działa jako stałe przypomnienie o Twoim boskim prawie do dobrobytu i jako potężne narzędzie manifestacji. W najbliższych minutach odkryjesz, jaka to magiczna liczba i jak działa na podstawie duchowych zasad, które Florence Scovel Shinn podzieliła się w swoich książkach. Wiele osób zgłaszało niezwykłe zmiany w swoich finansach po rozpoczęciu stosowania tej prostej, ale głębokiej techniki. Dowiesz się nie tylko, jakiej liczby użyć, ale także jej duchowego znaczenia i jak właściwie ją aktywować, aby przyciągnąć pieniądze. Przygotuj się, ponieważ to, czego się dzisiaj nauczysz, może być początkiem nowej rzeczywistości finansowej w Twoim życiu. Jeśli jesteś zmęczony walką z trudnościami finansowymi i pragniesz wreszcie otworzyć kanały boskiego dobrobytu, zostań do końca tego filmu. Florence Scovel Shinn nauczała nas, że wyobraźnia jest warsztatem Boga i że możemy kształtować naszą rzeczywistość poprzez potężne symbole i afirmacje. Ta liczba, którą ujawnię, działa dokładnie jak żywy symbol obfitości, który nosisz ze sobą każdego dnia. Nie lekceważ mocy tej pradawnej praktyki, która od dziesięcioleci zmienia życie ludzi na całym świecie. Florence Scovel Shinn zawsze podkreślała, że żyjemy w symbolicznym wszechświecie, gdzie każdy przedmiot, słowo i liczba niesie określoną wibrację. Nauczała, że symbole działają jak mosty między światem widzialnym a niewidzialnym, łącząc nasz świadomy umysł z podświadomością. Gdy świadomie decydujemy się nosić symbole dobrobytu, programujemy nasz umysł, aby rozpoznawał i przyciągał okazje do obfitości. Liczby szczególnie posiadają matematyczne częstotliwości, które rezonują z różnymi aspektami boskiej manifestacji. W swoich książkach Shinn opisała liczne przypadki ludzi, którzy zmienili swoje życie po prostu zmieniając symbole, którymi otaczali się codziennie. Wierzyła, że wszystko w materialnym wszechświecie zaczyna się najpierw jako idea lub obraz mentalny. Noszenie określonej liczby w portfelu nie różni się od używania zapisanej afirmacji czy wizualizowania swojego dobrobytu.
Ta liczba działa jak nowoczesny talizman, który nieustannie wysyła komunikaty do Twojej podświadomości, obfitości i bogactwie. Kluczem jest wybranie właściwej liczby i aktywowanie jej odpowiednią intencją. Mądrość Florence uczy nas, że nie ma rozdziału między duchowym a materialnym, gdy rozumiemy prawa mentalne. Za każdym razem, gdy otwierasz portfel i widzisz tę liczbę, wzmacniasz przekonanie, że dobrobyt jest Twoim boskim dziedzictwem. Ten prosty, powtarzalny akt tworzy nowe ścieżki nerwowe w Twoim mózgu związane z obfitością i godnością. Z czasem Twoja świadomość się rozszerza i naturalnie zaczynasz przyciągać więcej pieniędzy i możliwości do swojego życia. Liczbą, którą Florence Scovel Shinn uważała za najpotężniejszą dla manifestacji dobrobytu, jest liczba ósmego. To nie jest przypadkowa liczba. Leżąca ósemka reprezentuje symbol nieskończoności, który niesie energię nieograniczonej obfitości i wiecznego przepływu. W świętej numerologii liczba 8 jest związana z materialną mocą, sukcesem finansowym, autorytetem i konkretnymi osiągnięciami w świecie fizycznym. Gdy przechowujesz liczbę 8 zapisaną w swoim portfelu, deklarujesz wszechświatowi, że jesteś otwarty na otrzymywanie nieskończonego dobrobytu. Florence nauczała, że 8 to liczba doskonałej równowagi między dawaniem a otrzymywaniem, między światem duchowym a materialnym. Zwróć uwagę na symetrię liczby 8, jest idealnie zrównoważona, tak jak powinna być nasza relacja z pieniędzmi. Ósemka reprezentuje również pełne cykle i stałe odnawianie, wskazując, że obfitość zawsze wraca do tych, którzy utrzymują właściwą świadomość. Ta liczba niesie wibrację boskiej sprawiedliwości, gwarantując, że otrzymasz dokładnie to, z czym jesteś energetycznie wyrównany. Wielu mistyków i duchowych mistrzów w całej historii rozpoznało moc liczby 8 do przyciągania materialnego bogactwa. W kulturze chińskiej 8 jest uważana za najbardziej pomyślną liczbę dla dobrobytu i sukcesu w biznesie. Florence Scovel Shinn, z jej głębokim zrozumieniem praw metafizycznych, wiedziała, że ta liczba działa jak antena, która dostosowuje Twoją częstotliwość do częstotliwości uniwersalnej obfitości. Nosząc liczbę 8 w swoim portfelu, nieustannie przypominasz swojej podświadomości, że działasz w polu nieskończonego dobrobytu. Nie wystarczy po prostu napisać liczbę 8 na jakimkolwiek papierze i włożyć do portfela bez intencji. Florence Scovel Shinn była jasna co do znaczenia przygotowania i energii, którą wkładamy w nasze rytuały manifestacji.
Najpierw wybierz czysty i nowy papier, najlepiej w kolorze zielonym, kolor dobrobytu, lub złotym. Napisz liczbę 8 pięknie i starannie, jakbyś tworzył święte dzieło sztuki. Ten akt troski i uwagi już pokazuje wszechświatowi, że poważnie podchodzisz do swojej transformacji finansowej. Pisząc liczbę, rób to w chwili spokoju i koncentracji, nigdy w pośpiechu czy stresie. Oddychaj głęboko i wejdź w stan wdzięczności, jakby obfitość, której pragniesz, już się zamanifestowała. Florence nauczała, że uczucie jest sekretem manifestacji. Musisz poczuć emocje dobrobytu, przygotowując swój symbol. Możesz zapalić świecę lub włączyć delikatną muzykę, aby stworzyć świętą atmosferę podczas tego małego rytuału. Pamiętaj, nie tylko piszesz liczbę, tworzysz osobisty przedmiot mocy. Po napisaniu liczby 8 trzymaj ją między dłońmi i wypowiedź potężną afirmację taką jak: ta liczba reprezentuje nieskończoną obfitość, która teraz do mnie płynie. Wizualizuj złote światło otaczające papier, energetyzując go częstotliwością boskiego dobrobytu. Możesz zostawić go na kilka godzin w świetle słonecznym, aby wchłonął energię słoneczną witalności i wzrostu. Niektórzy wolą spać z papierem pod poduszką pierwszej nocy, aby przesiąknąć go swoimi intencjami podczas snu. Dopiero po tym procesie aktywacji powinieneś umieścić go w swoim portfelu. Florence Scovel Shinn była mistrzynią w tworzeniu potężnych afirmacji, które transformowały świadomość jej klientów i czytelników. Połączenie liczby 8 w portfelu z codziennymi afirmacjami wykładniczo mnoży wyniki tej praktyki. Każdego ranka, przed wyjściem z domu, trzymaj swój portfel z liczbą w środku i powtarzaj: nieskończona obfitość płynie do mnie w doskonałych kanałach teraz. Ta prosta afirmacja, powtarzana z uczuciem, zaczyna rozpuszczać podświadome blokady związane z pieniędzmi. Florence nauczała, że słowa mają twórczą moc i kształtują naszą niewidzialną rzeczywistość, zanim zamanifestuje się w świecie widzialnym. Inną potężną afirmacją, której możesz użyć, jest: jestem magnesem dla dobrobytu i bogactwo nieustannie mnie szuka. Mów to wizualizując symbol nieskończoności świecący na złoto wewnątrz twojego portfela. Florence wierzyła, że wszechświat jest z natury obfity, a niedostatek jest tylko iluzją stworzoną przez ograniczony umysł. Afirmując swoje naturalne połączenie z obfitością, rościsz sobie prawo do boskiego dobrobytu.
Nigdy nie mów chcę pieniędzy lub potrzebuję pieniędzy, ponieważ to wzmacnia stan braku. Zawsze afirmuj, jakbyś już otrzymał, mam wszystko, czego potrzebuję i jeszcze więcej mi jest dane. Potężną praktyką jest, za każdym razem, gdy płacisz coś gotówką lub kartą, mentalnie afirmować, pieniądze płyną do mnie tak łatwo, jak wypływają. Ta afirmacja przekształca akt wydawania w akt wiary w ciągły przepływ zasobów. Florence nauczała, że powinniśmy błogosławić pieniądze, gdy opuszczają nasze ręce, wiedząc, że więcej jest w drodze. Liczba 8 w Twoim portfelu służy jako wizualne przypomnienie do wykonywania tych afirmacji przez cały dzień. Z czasem te praktyki stają się automatyczne, a Twoja świadomość dobrobytu staje się trwała. Jednym z najważniejszych nauk Florence Scovel Shinn było o mocy wdzięczności jako magnetycznej sile przyciągającej więcej błogosławieństw. Mówiła, że powinniśmy dziękować nie tylko za to, co mamy, ale także za to, co do nas zmierza. Za każdym razem, gdy otwierasz portfel i widzisz liczbę 8, uczyń to momentem wdzięczności za dobrobyt, który już istnieje w Twoim życiu. Nawet jeśli masz tylko kilka monet, dziękuj za nie, ponieważ wdzięczność mnoży wszystko, na czym się skupiamy. Ten prosty akt docenienia natychmiast podnosi Twoją wibrację do częstotliwości obfitości. Florence zauważyła, że niewdzięczni ludzie pozostawali uwięzieni w cyklach niedostatku, bez względu na to, ile pieniędzy zarabiali. Niewdzięczność zamyka kanały dobrobytu, podczas gdy wdzięczność utrzymuje je otwarte i płynące. STW zamknięte RZ nawyk, aby na końcu każdego dnia brać swój portfel i dziękować za każdą transakcję finansową, która miała miejsce, zarówno wpływy, jak i wydatki. Dziękuj Wszechświatowi za pozwolenie, aby pieniądze krążyły przez ciebie. Liczba 8 symbolizuje właśnie ten wieczny cykl dawania i otrzymywania, a wdzięczność jest smarem, który utrzymuje ten cykl w płynnym działaniu. Możesz również napisać listę wszystkiego, za co jesteś wdzięczny finansowo i umieścić ją wraz z liczbą 8 w swoim portfelu. Florence nauczała, że każde wyrażenie wdzięczności jest jak zamówienie wysłane do wszechświata, aby przynieść więcej tego samego. Dziękuj za swój dom, jedzenie, ubrania, transport i każdą formę materialnego bezpieczeństwa, jaką posiadasz. Dziękuj z wyprzedzeniem za wzrost dochodów, zaskakujące możliwości i cuda finansowe, które nadchodzą.
Gdy żyjesz w stałym stanie wdzięczności, liczba 8 w Twoim portfelu staje się aktywnym portalem do otrzymywania jeszcze większego dobrobytu. Florence Scovel Shinn podkreślała, że wyobraźnia jest warsztatem Boga i że wizualizacja jest jednym z najpotężniejszych narzędzi manifestacji. Aby wykładniczo wzmocnić moc liczby 8 w swoim portfelu, połącz ją z codziennymi sesjami kreatywnej wizualizacji. Znajdź spokojny moment, trzymaj swój portfel z liczbą w środku, zamknij oczy i żywo wyobraź sobie swoje życie z całkowitą obfitością finansową. Zobacz siebie płacącego rachunki z łatwością, robiącego zakupy bez patrzenia na ceny, pomagającego innym finansowo i żyjącego w całkowitym materialnym bezpieczeństwie. Im więcej szczegółów sensorycznych dodasz, tym potężniejsza będzie wizualizacja. Florence nauczała, że powinniśmy wizualizować nie tylko końcowy rezultat, ale także uczucie już osiągniętego dobrobytu. Jak byś się czuł, gdyby twój portfel był zawsze pełny? Jak byś chodził, mówił i podejmował decyzje, gdybyś wiedział, że pieniądze nigdy nie będą problemem? Wciel te uczucia, trzymając portfel z symbolem nieskończoności w środku. Podświadomość reaguje znacznie silniej na emocje niż na abstrakcyjne myśli. Gdy naprawdę możesz poczuć emocje obfitości, wysyłasz jednoznaczny sygnał do wszechświata, że jesteś gotowy otrzymać. Potężną techniką, którą Florence zalecała, jest wizualizowanie liczby 8 rosnącej i przekształcającej się w złoty wirujący portal, z którego płyną pieniądze, możliwości i finansowe błogosławieństwa w Twoim kierunku. Zobacz ten portal otwierający się coraz bardziej, gdy Twoja wiara rośnie. Wyobraź sobie, że ten portal istnieje permanentnie w Twoim portfelu, a za każdym razem, gdy go otwierasz w rzeczywistym świecie, otwierasz również ten metafizyczny portal. Praktykuj tę wizualizację przez co najmniej 5 minut dziennie, najlepiej rano po przebudzeniu i wieczorem przed snem. Z czasem Twój mózg zacznie wierzyć, że ta wizualizowana obfitość jest prawdziwa, a zewnętrzna rzeczywistość zacznie odzwierciedlać Twoje wewnętrzne obrazy. Fundamentalną zasadą, której nauczała Florence Scovel Shinn, było to, że powinniśmy stać się kanałami błogosławieństw, a nie stagnującymi zbiornikami. Energia liczby 8 reprezentuje ciągły przepływ. Aby utrzymać ten przepływ aktywnym, musimy dawać tak samo, jak otrzymujemy.
To nie oznacza darowania pieniędzy, których nie masz, ale praktykowanie hojności na poziomie, na którym jesteś teraz. Może to być hojny napiwek, kupienie przekąski komuś potrzebującemu lub wspieranie sprawy, która jest dla ciebie ważna. Każdy akt hojności mówi wszechświatowi: mam więcej niż wystarczająco i mogę się dzielić. Ta mentalność obfitości przyciąga jeszcze większy dobrobyt. Florence zauważyła, że najbogatsi ludzie, których znała, byli również najbardziej hojni, nie przez przypadek, ale dlatego, że rozumieli duchowe prawo cyrkulacji. Pieniądze to energia, a energia musi płynąć, aby rosnąć. Gdy trzymasz wszystko ze strachu przed utratą, tworzysz energetyczną stagnację, która blokuje nowe wpływy. Symbol 8 przypomina nam, że dawanie i otrzymywanie są częściami tego samego nieskończonego cyklu. Za każdym razem, gdy otwierasz portfel, aby pobłogosławić inną osobę, dziękuj liczbie 8 za przypomnienie ci tej duchowej prawdy. Wiedz, że to, co dajesz z miłością i radością, powróci pomnożone w nieoczekiwany sposób. Florence nauczała również o duchowej dziesięcinie, zwracaniu procentu naszego dochodu źródłu, które karmi nas duchowo, czy to kościół, nauczyciel, instytucja charytatywna czy sprawa, która cię inspiruje. Ten akt demonstruje całkowitą wiarę, że zawsze będzie więcej tam, skąd to przyszło. Wiele osób, które zaczęły praktykować dziesięcinę, zgłaszało dramatyczne wzrosty w swoim dobrobycie. Nie musisz czekać, aż będziesz miał dużo, aby zacząć dawać, zacznij tam, gdzie jesteś. Nawet kilka groszy danych z właściwą intencją jest potężniejszych niż duże kwoty dane z urazą. Liczba 8 w Twoim portfelu jest stałym przypomnieniem, że jesteś częścią wiecznego cyklu dawania i otrzymywania, który nigdy się nie wyczerpuje. Teraz znasz potężny sekret liczby 8 i jak wykorzystać ją jako narzędzie manifestacji dobrobytu, oparte na wiecznych naukach Florence Scovel Shinn. Pamiętaj, że to nie jest magiczna sztuczka, ale poważna praktyka duchowa, która wymaga wiary, konsekwencji i prawdziwej zmiany w Twojej świadomości dotyczącej pieniędzy. Liczba 8 w Twoim portfelu jest fizycznym przypomnieniem, że jesteś połączony z nieskończonym źródłem obfitości, które nigdy się nie wyczerpuje.
Za każdym razem, gdy widzisz ten symbol, wzmacniasz neuronowo swoją tożsamość jako kogoś, kto prosperuje i naturalnie płynie z uniwersalnym bogactwem. Florence Scovel Shinn zostawiła nam cenny spadek praktycznej mądrości o tym, jak stosować duchowe prawa, aby poprawić nasze materialne życie. Liczba 8 ucieleśnia wszystkie prawa, których nauczała: prawo przyciągania, prawo wizualizacji, prawo dawania i otrzymywania oraz prawo boskiej obfitości. Nie lekceważ mocy tej prostej praktyki tylko dlatego, że wydaje się zbyt łatwa. Najgłębsze prawdy są zawsze proste, a najskuteczniejsze metody są zazwyczaj najbardziej bezpośrednie. Zacznij już dziś przygotowywać swoją liczbę 8, umieść ją w portfelu z intencją i wiarą i obserwuj, jak drzwi dobrobytu zaczynają się otwierać w Twoim życiu. Jeśli ten film do Ciebie przemawiał, nie zachowuj tej informacji tylko dla siebie. Podziel się z ludźmi, o których wiesz, że szukają transformacji finansowej, ponieważ dzieląc się dobrobytem, mnożysz swoją własną obfitość. Zostaw w komentarzach, jak wyglądają Twoje doświadczenia z praktykami manifestacji i czy już znałeś nauki Florence Scovel Shinn. Zapisz się na kanał, aby otrzymywać więcej treści o duchowym dobrobycie i świadomości obfitości. Pamiętaj, zostałeś stworzony, aby prosperować, a wszechświat właśnie w tym momencie działa na Twoją korzyść. Liczba 8 jest tylko początkiem Twojej podróży do życia w nieograniczonym materialnym i duchowym bogactwie.